Hola, witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Walencji.
I'm gonna get it right.
Proszę bardzo. Jesteśmy tutaj, ponieważ jutro rozegrany zostanie na tym stadionie półfinał Ligi Europy między Walencją i Arsenalem Londyn. I właśnie chcemy pójść i zobaczyć ten mecz na żywo. Jest to drugie starcie, pierwsze zostało przegrane przez hiszpański zespół trzy do jednego. No ale ten wynik jakby, tym bardziej po wczorajszych wydarzeniach w meczu Liverpoolu, nie przy, który odrobił trzy zero z Barceloną, nie świadczy o tym, jakoby Valencia miała ten kolejny mecz przegrać. Przyjechaliśmy tutaj z samego rana, żeby kupić bilety, ponieważ sprzedaż była zamknięta w internecie. Mamy nadzieję, że jeszcze te najtańsze będą dostępne. I co? I pójdziemy może na jakąś małą wycieczkę po stadionie.
Gonna get it right. All I want is something better in the purple light.
Jest to
They can try to hold me down, but I am.
I'm gonna get it right.
na Estadio Mestalla, gdzie zostanie rozegrany drugi mecz półfinałowy. Arsenalem będzie to również jeden z ostatnich meczy, jaki Valencia rozegra na tym stadionie, ponieważ od przyszłego roku mają się przeprowadzić na nowy obiekt. Także mecz tym bardziej historyczny, niesamowity. Czujemy już te emocje, które tutaj grają. W pierwszym meczu padł niekorzystny wynik, bo jeden do trzech dla Arsenalu, ale dzisiaj liczymy, że te emocje będą naprawdę wysokie. Ta Valencia poka- pokaże tutaj to, czego nie pokazała wczoraj Barcelona, co pokazał Liverpool. A teraz idziemy zobaczyć.
Nie pokażę.
All eyes lying on me, oh, begging me to play the role.
Te dzieciaki tutaj Pozdrawiam Michale Zwycięski.
'Cause I'm gonna get it right. I'm gonna get it right.
They can try to hold me down, but I am. I'm gonna get it right. When the sky is filled with smoke and fire, I'm gonna get it right. All I want is something better in the purple light. They can try to hold me down, but I am.
I'm gonna get it right.
Się na Plaza de la Virginia. Jest to jeden z głównych placy w Walencji i korzystając z momentu oczekiwania na pożywienie, chciałbym tutaj przedstawić krótką historię, ciekawostki jakieś na temat miasta. Skąd się wziął ten nietoperz? Bo pewnie każdy się nad tym zastanawia, tak jak ja się zastanawiałem wcześniej. I nietoperz się wziął, jak się okazało, z tego, że podczas najazdu e, Arabów na, na to królowie, e, władcy, żołnierze ukry, ukryli się w jakichś jaskiniach, z tego co dobrze zrozumiałem. Możesz mnie tutaj wspomóc? Dobrze chyba zrozumiałem. I po prostu kiedy ci e, Arabowie e, gdzieś tam się zbliżali, z jaskini wyfrunął, e, zbliżali się oczywiście w nocy, no i z jaskini wyfrunął e, nietoperz, który zatrzepotał skrzydłami w bęben, e, który nieśli ze sobą Arabowie, budząc w ten sposób całe wojsko i niwecząc próby zaskoczenia przeciwnika. No i w zamian za to jakby król, chcąc docenić e, tego nietoperza, który pozwolił im przetrwać kolejną noc na naszej pięknej planecie, <laughs> rzucił nietoperza jako oficjalny symbol Walencji i dlatego teraz wszystkie kluby w Walencji posiadają takowy symbol. Miejsce, w którym się teraz znajdujemy, w którym spożywamy te piękne złociste trunki, posiada, nie wiem, mieści, jest miejscem, jest lokalizacją e, katedry muy importante en Valencia i katedry, w której znajduje się jedna z najważniejszych, podejrzewam, relikwii w dziejach ludzkości, ponieważ znajduje się tam kielich e, dzierżony, używany przez Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy, więc nie byle co. Proszę teraz spojrzeć na, na tę oto piękną katedrę. Wydaje się ona tutaj niewielka, ale w rzeczywistości no, jej rozmiary są rzeczywi- rzeczywiście imponujące. I za chwilę zobaczycie sobie nasze posiłki, które zamówiliśmy. I Tomasz zje sobie paellę, która, jak wiecie bądź nie wiecie, jest, pochodzi z tego miasta, czyli pod, podstawą tradycjonalną, która została wy, wy, właśnie wymyślona w Walencji. Była to paella z kurczakiem i taką właśnie Tomasz zamówił, a ja sobie dzisiaj spożyję trochę kuchni włoskiej, czyli, czyli lasagne.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the
Znajdujemy się teraz w bardzo ciekawym miejscu, ponieważ znajdujemy się w parku, w miejscu, w którym kiedyś płynęła rzeka, rzeka opływająca dookoła centrum Malagi. Widać z tego powodu między innymi wiele mostów tutaj. Jednak rzeka ta wylała i w miejscu, gdzie płynęła, zmieniła koryto, po prostu w miejscu, gdzie płynęła, zrobiono park i możemy teraz podziwiać piękne lasy palmowe Dwa brzegi, no mnóstwo ludzi biegających, mnóstwo ludzi tańczących, kolejny most, ale prawdziwa ciekawostka za chwilę przed wami. No i obiecywałem wam, że będzie fajnie i zobaczcie sami.
Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh.
Hello, do you speak English? I can see you are very sad because your team, can I record?
Yes, I'm sad.
Because your emotions are impossible. How it happens?
They, they, they lost it.
Details, yeah. For Polish fans, for, for my friends from YouTube.
They lost it. They They lost it not today. They lost it in, in, in London.
Where?
They lost it in London because they had scored.
In London?
They had to score more goals there. More goals in, in London, and not now in. Um, I, at the first time, I don't.
But they look.
Brig got five minutes uh, injured time. Five minutes? Where did he get it from? Five.
Thing is that probably the mo most of these guys will be go to biggest clubs after the season.
Yeah, five, I, I think they lose five clubs.
And they will, they will, they will, yeah, this was last chance.
Yeah, this is the last chance. Yes. It will never happen again. In the maybe in twenty-five
Five players.
Five players will go.
years. Yeah.
But to make you more happy, I, at the end I will tell that I'm from Poland, so we have no competition,
Yes. No, no,
Okay.
no clubs in the European Cup.
I know.
So.
Yeah, we have a little bit more, but only once.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yeah.
So you can wait for next season.
Yeah, yeah.
I, I can live forever.
Yeah.
Jak kamerzysta Kruszwila. Jesteśmy właśnie przed meczem. Pijemy sobie Estrellę, czyli tradycyjne piwko. Spojrzeć ten klimat, pokaż tutaj wszystkich ludzi dookoła, którzy przyszli tutaj w jednym celu. Przyszli tutaj, żeby zobaczyć remontadę, którą dzisiaj o dwudziestej pierwszej zero zero rozpocznie zespół Walencji przeciwko Arsenalowi London. Tomek się tam uśmiecha za kamerą, ponieważ jest on kibicem Arsenalu, ale, ale ja tu czuję, że angielski football wygrał już zbyt wiele w tym sezonie i, i to nie może się tak skończyć, że będą zdom-, zdominują oba turnieje, najważniejsze turnieje w Europie.
trzy procent baterii, także żegnamy się z Walencją. Wynik meczu cztery do dwóch. Był to jeden z tych meczy, gdzie drużyna gospodarzy przegrała, więc te emocje były mocno ograniczone. Publiczność zaczęła wychodzić po około siedemdziesięciu, siedemdziesięciu minutach. Natomiast mecz jak najbardziej na plus. Valencia, wspaniałe miasto, polecamy wszystkim serdecznie. Nie było tutaj niestety polskich akcentów. Tomek jest zadowolony, ja troszkę mniej, ale doświadczenie jak najbardziej wspaniałe. E, I żegnamy się już z tym miastem, lecimy z powrotem do Malagi i widzimy się za rok w innym mieście, na innym stadionie. <laughs> Michał Mazurkiewicz, dziękuję bardzo.